Dajcie lajka, proszę widzowie, suba, dzwonka i dajcie na live'y, bo jak nie, to zaklinujecie się w ścianie, tak jak w grze ostatniej się zaklinował bacon. Proszę, lajki, suby, dzwonki zostawcie, bo za nagrodę włączę w jailbreaku Gravity. Dajcie suby, dajcie lajki, dzwonki, proszę was o to tylko. Zostawcie pod tym filmem bardzo dużo subów i lajków. Czekam na kolegę, jak zostawicie, to dostaniecie tego areszt, to dostanie kolega areszta. Dajcie lajki i dzwonki, lecimy po kolegę. Wsiadaj do mnie do helki. Wsiadaj, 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 wsiadaj. Lecimy do banku i tam się rozprawimy o to. Lecimy do banku i się tam rozprawimy o to. Lecimy do banku i się rozprawimy o to. Albo dobra, lecimy, lecimy. Wychodź. Ej, dajcie lajki, dzwonki, suby. To ja go tutaj, zabiję go tu. Zostawiliście, zabiłem go. Dziękuję każdemu za wszystko, coście zrobili, wbiliście 300 subów. To dla was zrobiłem live'y, odcinki, suby. Dajcie suby, lajki, dzwonki, proszę was. Będę za to wdzięczny, a za nagrodę to mój kolega pójdzie do więzienia, hej! Dajcie lajki, suby, dzwonki, tam zaresztuję kolegę. Będę może dam mu może po odcinku skrzynki, dobra. Stój tutaj, dobra, chodź tu, dobra, idziesz za to do więzienia. Idziesz, idziesz do więzienia. Jak chcecie więcej takich odcinków u mnie na kanale Jak Rapuję, to zostawcie lajka, suba, dzwonka i napiszcie w komentarzu, <laughs> sorry, jestem widzowie jeszcze zestresowany. Czy chcecie więcej takich odcinków jak rapuję w Jailbreaku Roblox, czy w Arsenalu, nie wiem, Jailbreak będzie lepszy. Czy mam rapować więcej takich odcinków robić? Sorry, że tam się trochę tak ze słowami myliłem, tak trochę tak robię sici, czy jakoś tak, przepraszam, tylko byłem zestresowany. No i po prostu zostawcie pod tym filmem 20 łapek w górę.
Bo lub 18, lub 10, lub 8, bo serio starałem się nad tym. Ze mną był też kolega Oliwierek może. No i po prostu co? To byłoby na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Nara wszystkim.